Godnym polecenia jest pokarm firmy Nature Food, pokarm Supreme Artemia S, który jest w postaci takich miękkich, yy, łatwo tonących granulek, takich wilgotnych granulek, które można podawać praktycznie wszystkim gatunkom ryb akwariowych. I tak jak tutaj piszę, ten pokarm zawiera artemię. Yy, I oczywiście artemię, kryl i inne składniki, które są pożywne dla ryb akwariowych. Ja zaraz Wam pokażę, jak on wygląda w środku, jaką on ma postać. Tak jak wiecie, to jest postać takich, widzicie, postać takich miękkich granulek. No tutaj zobaczcie. Ja go używam i powiem Wam, że rybom bardzo smakuje ten pokarm. A tym bardziej, że on zawiera duży składnik artemii. I zaraz zobaczymy, jak te ryby sobie tam zjadają ten pokarm. Artemia Supreme S firmy Nature Food. Supreme Artemia. Tu macie ten pokarm Supreme Artemia. I zaraz zobaczymy, jak sobie ryby tutaj będą jadły ten pokarm. I tak chciałem też powiedzieć, że ten pokarm Supreme Artemia z dużą zawartością artemii też jest takim rozwiązaniem, jak ktoś nie ma możliwości wyhodowania żywego pokarmu artemii, no po prostu nie ma takich możliwości, to właśnie takim rozwiązaniem jest zakup takiego pokarmu Supreme Artemia, gdzie jest duża zawartość artemii i można je podawać tutaj rybom akwariowym. Też druga taka zaleta, że możecie ten pokarm rozetrzeć w palcach i on taki wtedy jest pyłek i możecie również podawać narybkowi, który ze smakiem zjada ten pokarm. Zaraz zobaczymy, jak ryby tutaj sobie zjadają ten pokarm Supreme Artemia S firmy Nature Food. No i tutaj podaję ten pokarm Nature Food Supreme Artemia. No, widać, się rzucają na ten pokarm. Zjadają go ze smakiem. Zobaczcie. Tym bardziej, że on jest bardzo pożywny. Moim zdaniem oczywiście jeden z lepszych pokarmów firmy Nature Food. I rozdrobiony w palcach też jest świetnym pokarmem dla narybku. Pozdrawiam Was serdecznie.